Vivo X51 5G. Niepozorny smartfon, który skrywa w sobie bardzo ciekawą, choć może już nie najnowszą innowację, ale jednak ciągle innowację. Zapraszam na krótkie podsumowanie smartfona z wbudowanym gimbalem. Wiem, że jak zwykle dodaję filmy po czasie, no i na YouTubie można znaleźć już multum recenzji tego smartfona, ale mimo wszystko chciałbym troszeczkę Wam o nim opowiedzieć. Może nie ze względu na to, że jest to super świetny telefon, choć zdecydowanie do złych nie należy, ale ze względu na zastosowanie trzyosiowej stabilizacji głównego sensora do robienia zdjęć. Mimo wszystko zacznę od podstaw, czyli od wyglądu. Smartfon, choć nie kosztuje 4000 zł, to sprawia wrażenie naprawdę dobrze wykonanego. Po pierwszym wyciągnięciu go z pudełka miałem wrażenie, że trzymam w rękach coś dużo droższego. Dobra strategia, bo część użytkowników smartfonów zwraca właśnie sporą uwagę na wykonanie telefonu. Z tyłu znajdziemy matowe szkło, które bardzo fajnie zachowuje się w kontakcie z dłońmi, a przede wszystkim nie zbiera odcisków palców. Wyspa aparatów moim zdaniem jest intrygująca, a to duże oko na pewno zwraca na siebie uwagę. Od dołu i góry mamy ścięte krawędzie i dzięki temu ten telefon można postawić pionowo, bez dodatkowego podpierania. Taka ciekawostka. U góry mamy jeszcze oznaczenie, że obsługiwana jest tutaj technologia 5G i może i fajnie, ale szczerze mówiąc nie udało mi się jeszcze z niej skorzystać tak na poważnie w żadnym z testowanych przeze mnie telefonów. Lewa strona ramki pozostaje pusta, a na prawej znajdziemy przyciski regulacji głośności i przycisk włączania. U dołu znajdziemy pojedynczy głośnik, złącze USB typu C i tackę na dwie karty micro SIM. Wspomniany głośnik gra moim zdaniem bardzo przeciętnie, no i ja osobiście oczekiwałbym chyba czegoś więcej od takiego telefonu, ale nie będę się jakoś bardzo czepiać. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie natomiast spory ekran, którego przekątna wynosi 6,56 cala. Dodatkowo wspiera on płynne 90 Hz odświeżanie, no i fajnie, że jest ono wyższe niż 60 Hz, bo moim zdaniem nie potrzeba 120 czy nawet 144 Hz, żeby poczuć tą płynność. Huawei P40 Pro doskonale pokazał mi, że 90 w zupełności wystarcza, żeby było szybciej, no i tak też jest tutaj. Rozdzielczość tego ekranu to Full HD+, a sam wyświetlacz to AMOLED. Zaskoczył mnie pozytywnie, bo całość wygląda naprawdę bardzo dobrze. Nie mam żadnych zarzutów co do kolorów czy kątów widzenia. W ekranie znalazła się też dziura, którą wypełnia kamerka do selfie. Pod ekranem natomiast znalazł się optyczny czytnik linii papilarnych. Ogólnie może nie pałam jakąś dużą miłością do optycznych czytników linii papilarnych, ale ten tutaj jest naprawdę bardzo dobry. To znaczy w około 90% rozpoznawanie mojego odcisku było poprawne. Prawdę mówiąc, najgorzej było, gdy na ekran była jeszcze założona fabryczna folia ochronna. Zaraz po jej zdjęciu rozpoznawanie moich odcisków znacząco się poprawiło, a szybkość odblokowywania ekranu jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Co do szybkości odblokowywania, to tutaj dużo daje nakładka systemowa, a ta od Vivo jest, powiedziałbym, że bardzo przejrzysta, lekka, no i dzięki temu nie uświadczymy tutaj zbyt dużego opóźnienia, ani też zbyt wielu przycięć w interfejsie.
W środku urządzenia znalazło się 256 GB pamięci wewnętrznej i 8 GB pamięci RAM. Pamięć wbudowana jest nierozszerzalna, bo nie mamy tutaj miejsca na kartę microSD. Całość sprawuje się naprawdę przyzwoicie, chociaż nie ma może fajerwerków, ale moim zdaniem to naprawdę dobrze skomponowany smartfon. Na jego pokładzie został zastosowany procesor Snapdragon 765G, czyli nie jest to żadna bestia wydajności, a zwykły średniopółkowiec, który czasami dawał się we znaki i niestety nie mogę powiedzieć, że nie uświadczyłem tutaj żadnych przycięć interfejsu, bo te choć sporadycznie, to jednak się pojawiały. Pojemność baterii natomiast wynosi tutaj 4315 mAh i przy 90 Hz odświeżaniu czas pracy wynosi około 5 godzin SOT. W zestawie dołączana jest szybka, bo aż 33W ładowarka i niestety nie uświadczymy tutaj ładowania bezprzewodowego. Do zestawu Vivo dorzuca również słuchawki przewodowe i silikonowe etui. Ok, bardzo krótko opowiedziałem o wszystkim, ale na największą uwagę zasłużył tutaj zdecydowanie moduł aparatów. Wewnątrz tego smartfona znalazła się trzyosiowa stabilizacja obrazu, czyli inaczej niż w innych smartfonach, no bo w większości lepszych urządzeń zobaczymy co najwyżej dwuosiowy mechanizm. Jak to się w takim razie sprawdza? No, sprawdza się to jak najbardziej ok, ale szczerze mówiąc nie jestem pewien, czy jest to aż taki duży deal breaker, żeby pakować taką technologię do smartfona. To oczywiście tylko moje głośne myślenie, ale no, tak mi się po prostu wydaje. Przechodząc do specyfikacji, mamy tutaj zestaw czterech obiektywów, główny ma 48 megapikseli, no i robi naprawdę dobre zdjęcia. Ciężko się do czegokolwiek doczepić. Mamy naturalne kolory, świetną stabilizację i kilka ciekawych trybów fotografii. Kolejne obiektywy mają już mniej megapikseli i nie ma tutaj wsparcia gimbala, ale ciągle zdjęcia robione przy ich użyciu są jak najbardziej prawidłowe. Może czasami przy jakimś zoomowaniu zobaczymy spadek rozdzielczości, ale przy odpowiednim kadrowaniu zdjęcia coś takiego nie powinno dawać nam się we znaki. Zakres przybliżeń to oczywiście szeroki kąt, czyli perspektywa razy 0,6. Kolejny to dwukrotny zoom, a następny to pięciokrotny zoom optyczny, więc mamy naprawdę bardzo ciekawy zestaw przybliżeń, który powiedziałbym, że jest dość mocno uniwersalny. Niestety stabilizacja po większym przybliżeniu zaczyna robić się już mniej znośna niż ta na głównej matrycy i zdjęcia robione przy np. 10 czy 20-krotnym zoomie były skomplikowane do uchwycenia. Rejestrowałem też czasami przy większym przybliżeniu cyfrowym problemy z autofokusem. Natomiast podczas korzystania z mniejszych przybliżeń coś takiego w ogóle nie występowało. Co do fotografii, to mamy tutaj jeszcze bardzo ciekawy tryb portretowy, który moim zdaniem sprawdzał się nad wyraz dobrze, no i świetnie odcinał fotografowany obiekt czy też osobę od otoczenia. Za to naprawdę bardzo duży plus. Kolejny ciekawy tryb to gwieździste niebo. Tutaj warto założyć już telefon na statyw, bo nawet z wbudowanym gimbalem może być ciężko, ale z ręki też da się uchwycić trochę gwiazd. Oczywiście telefon w tym trybie zwiększa czas naświetlania, przez co gwiazdy na niebie są lepiej widoczne.
Jest też tryb superksiężyca, który powiększa fotografowany księżyc w porównaniu do otoczenia. Warty uwagi jest również tryb makro, który wykorzystuje obiektyw szerokokątny. Jest to oczywiście możliwe dzięki zastosowaniu autofokusa, a zdjęcia robione w tym trybie wyglądają naprawdę bardzo ciekawie. Jeśli chodzi o wykorzystanie pełnego potencjału gimbala, no to oczywiście nie może zabraknąć tutaj testu nagrywania. Maksymalna rozdzielczość to 4K i 60 klatek na sekundę. Natomiast tryb ultrastabilizacji powoduje obcięcie rozdzielczości do Full HD, no i odpalenie właśnie 60-klatkowego nagrywania. Moim zdaniem nie jest to jakieś super konieczne, bo ten wbudowany gimbal naprawdę bardzo dobrze radzi sobie ze statycznymi ujęciami. Jeśli tylko nie zamierzamy biegać podczas kręcenia filmów, albo inaczej, jeśli nie zamierzamy biegać, nie uważając w ogóle na to, jak kręcimy film takim smartfonem, no to ten tryb zwykłej stabilizacji powinien wystarczyć w zupełności. Podczas biegania zaczynały się już u mnie kłopoty, ale to nie jest wina tego konkretnego smartfona, a w większości telefonów w takich warunkach kręcenia. Także mimo wszystko nie obwiniałbym go za to. Tak czy siak pod kątem foto i wideo ja byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zarówno jakość, jak i kolory są naprawdę dobre. Może nie najlepsze, jakie widziałem, ale przede wszystkim mam wrażenie, że naturalne. Nie obserwowałem żadnego sztucznego podbijania nasycenia czy czegokolwiek takiego. Świetnie sprawdzał się również tryb nocny i nawet w nim kręcenie filmów odbywało się całkiem płynnie. No i teraz pytanie, czy implementacja gimbala do smartfona jest nam potrzebna? Szczerze mówiąc, to nie do końca wiem. Jeśli ktoś go potrzebuje i faktycznie by z niego korzystał, no bo robi super dużo zdjęć w nocy, plus pasjonuje się amatorskim nagrywaniem wideo, a jeszcze nie ma profesjonalnej kamery, no to jak najbardziej tak. Dla przeciętnego użytkownika moim zdaniem nie jest to żaden deal breaker. Optyczna stabilizacja, którą obserwujemy w innych smartfonach konkurencji, również działa dobrze. Znaczy na pewno gorzej niż tutaj, ale powiedziałbym, że wystarczająco dobrze. W większości oczywiście. Flagowe modele coraz częściej wykorzystują połączenie stabilizacji optycznej z tą cyfrową, no i na przykład Samsung wiele razy pokazywał, że to może działać również bardzo dobrze. Kolejna sprawa, która troszeczkę mnie niepokoi, to więcej ruchomych elementów. Dosłownie bardzo ruchomych. Nie wiem, ile może kosztować naprawa tego gimbala, ani też ile razy telefon może nam upaść, zanim coś tam się po prostu uszkodzi. Wiem, że to skrajne przypadki, ale mimo wszystko mogą się przydarzyć. Także jako całokształt, pomysł, innowacje, no ja to jak najbardziej kupuję, zwłaszcza w świecie smartfonów, które mało czym nas zaskakują. Tutaj widać chęć zmiany, chęć wprowadzenia czegoś nowego, co może faktycznie się kiedyś przydać. Niemniej jednak uważam, że nie jest to telefon dla każdego, bo jednak ja osobiście wolałbym zamiast tego gimbala mieć możliwość ładowania telefonu bezprzewodowo. Chciałbym też mieć lepszy procesor, no bo jego moc wykorzystywałbym dużo częściej niż tenże właśnie gimbal. No i tak. Oczywiście nie mówię, że jest to zły smartfon, bo nie jest, ale w pewnych miejscach Vivo musiało obciąć budżet, żeby gdzie indziej dołożyć wypasione gadżety. Jako całokształt, tak jak już wspominałem, moim zdaniem jest to jeden z ciekawszych średniaków, a przede wszystkim jest to jeden z najładniejszych telefonów, jakie przyszło mi testować, no i tutaj naprawdę nie ściemniam. Cenę tego smartfona jak zwykle znajdziecie w pierwszym linku pod tym filmem.
Nie jest może jakaś super mała, ale za innowacje się płaci. Jeśli film Wam się podobał, to będę bardzo wdzięczny za jakikolwiek feedback. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia. Cześć.